Cześć! Z tej strony WTS. Witajcie w nowej serii na kanale z gry American Truck Simulator, młodszej wersji Euro Truck Simulatora. W porównaniu do ETS-a tutaj będziemy jeździć po Ameryce, zwiedzać sobie Stany, ale niemniej będziemy dostarczać ładunki. Ja już sobie pozwoliłem założyć konto, nazwać naszą firmę. Nasza firma się będzie nazywać Trans America. No i chyba nie pozostaje nam nic innego, jak udać się na pierwsze zlecenie. Oczywiście z własnej ciężarówki nie mamy. Musimy na nią zarobić albo ewentualnie wziąć kredyt, co na razie nie będę robić, ale w przyszłości już może i tak. Naszą bazą wypadową jest oczywiście Los Angeles. I z Los Angeles pojedziemy sobie dzisiaj dokąd? A może do Barstowa pojedziemy, bo to niecałe 4 godziny, więc w sam raz. No dobra. I tak wygląda nasza ciężarówka w środku, a tak na zewnątrz. No może sobie zrobić zdjęcie. O. Dobra. Załączamy. No niby mam włączoną nawigację głosową. Zobaczymy, czy ona będzie w ogóle działać. Przed nami no niecałe 4 godziny jazdy. Stój. Czy ja się zmieszczę? Zmieszczę się. Przynajmniej powinienem. Czego?
Momencik. Zobaczę w opcjach, czemu nie mam nawigacji włączonej. Stabilność. Czekaj, interfejs może. No niby powinno. No nie wiem. Nie, muszę zobaczyć już poza nagraniem, bo coś się spieprzyło, a powinienem mieć nawigację włączoną. Przed sobą mamy 160 mil. Oczywiście w porównaniu do Europy drogi w Ameryce są szersze.
No i git.
Długo jeszcze będziemy czekać na te zielone. No, dobra, już możemy jechać. Ciekawe, czy on... A, bo w prawo skręcamy, w lewo. Dobra. Dobra, dobrze przejechać, dobrze. Tak jak w ETS-ie nie ma jeszcze promocja do ATS-a. O, już żółte. <laughs> Jeszcze trochę bym zrobił mandat. Nie, my skręcamy. Czekaj, do czerwonym przyjechali. Dobra, to możemy też sobie skręcimy. Ło, ale blisko było. Aha, tutaj muszę być skupionym, bo... Stój. Dobra, jedziemy. Tak samo promocja jeszcze nie ma do ETS-a, to dlatego, że część zespołu, którzy tworzą mody, właśnie te mapowe, jest na wakacjach. No i nie mogą właściwie skończyć. No, więc podejrzewam, że może być dopiero w sierpniu. Albo i później.
Dobra, zobaczmy, jak to się rozpędza. O, co ty mi zderzak? Chcesz mi uderzyć? A, to już... No bo zaraz się tu wywrócę. Możecie napisać, gdzie powinienem pojechać w następnym odcinku. Oczywiście ja swoje trasy też będę robić, ale sugestie widzów też są dla mnie ważne. O, dobra, tutaj już mogę się troszeczkę rozpędzić. Czy mamy paliwo? O, czekaj, nie, bo jedziemy prosto. Gdzie to da radę wycisnąć? O, czekaj, stój, stój, stój. Tutaj miałem cofnąć. Tutaj miałem pojechać. Godzina, która 12. Powinniśmy być na trzecią na miejscu.
Uuu, czekaj, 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 to jakoś... Ludzie, co to za jakaś pokręcona trasa? Uuu, ach, prawie bym go uderzył. Oj, chyba się coś pomyliłem.
Wiecie co? Dajcie mi chwilę, ja ustawię sobie nawigację głosową i zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem, już miejmy nadzieję, że będzie działać.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
Aha, no, czyli dobrze jadę, tak?
Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę.
Ojej.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Czyli jednak źle pojechałem.
Skręć w lewo.
Coś pomieszałem.
Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Aha, w prawo, tu w prawo, dobra.
Skręć w prawo.
Się trochę zamotałem.
Jedź prosto.
Na razie czerwone mam. Dobra, mamy zielone.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Tu. A, w prawo tu.
Skręć w prawo.
Czy ja chyba mogę z czerwonym. A, jednak nie mogłem. No dobra, nic. Pierwszy mandat też musi być. Ojej.
Ojej. Teraz idziemy cały czas prosto.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
A w prawo.
Zjedź w prawo.
Tu w prawo? Tu. A trzecią będziemy tu. Nie ma problemu żadnego. Tu ile niecałe 2 godziny zostało. A trzeba by jeszcze zatankować. Tu nie ma nigdzie żadnej stacji. Tu nie jest tak jak w Europie, że na każdym kroku stacja. O nie, tu zależy od stanu. Tak jak tutaj mamy na przykład, bo już takie bardziej odludne tereny się zaczynają. Może gdzieś znajdziemy. No, no, o. A, bo się śpieszy. Dziwnie, nie mam. A, może nie włączyłem znowu ograniczenia prędkości. Dlatego mi nie ostrzega. Ale to nic już nie będę marnować czasu.
Barstow, zbliżamy się. O, no właśnie, no. Nie ostrzega mi przed nadmierną prędkością, znowu muszę ustawić.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
Tutaj już zwolnimy. 40 minut zostało. Czy ja mogę ich wyprzedzić? Dobra, wyprzedzę ich. Tak tu są szerokie drogi, to chociaż nie, bo ja tu zaraz będę zjeżdżać.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo.
No, jedź, jedź.
Skręć w prawo.
On też w prawo jedzie? O Jezu, będę się za nim wlókł. To jeszcze pół godziny jazdy.
Ale też nie za bardzo mogę go wyprzedzić, bo nie wiem, czy tam naprzeciwko coś nie jedzie. To, chociaż dobra, to zaraz i tak będziemy na miejscu, to... Oj! A, no i przyjebało. No. O, nareszcie skręca. Nareszcie skręca, o.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
No i już dojeżdżamy.
Skręć w lewo.
Jak się domyślam, tutaj w lewo. No i już jest nasz cel podróży.
Koniec trasy.
Dobra. O, to akurat na wprost. <laughs> To nie powinno być trudne.
No jak to nie udawaj, że nie słyszysz.
No i nie było trudne. Łowca film. Czekajcie, zobaczę.
No. Okej. Możemy sobie długodystansowca. No i tak, moi drodzy, dojechaliśmy do celu. Ja jeszcze muszę sobie ustawić te ostrzeżenia o nadmiernej prędkości, ale to już zrobię już przed następnym odcinkiem. Ja tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Zostawcie lajki, zostawcie suby. Sekcja komentarzy jest jak zawsze dla Was. I trzymajcie się do następnego. Cześć!